Dnia dwudziestego marca odbył się protest rolników w powiecie mrągowskim. Rolnicy podzielili się na dwie grupy. Pierwsza grupa jeździła ciągnikami z Marcinkowa do Bagienic, by spowolnić ruch na krajowej szesnastce. Druga grupa protestujących rolników znajdowała się w Sorkwitach, co jakiś czas wychodząc na pasy w celu spowolnienia ruchu.
Witam serdecznie. Spotykamy się w gminie Sorkwity na proteście rolników. Jest to protest już któryś z kolei, bez odzewu od naszych władz rządzących. Dlatego będziemy protestować aż do skutku, żeby to się troszeczkę nam zmieniło. Najbardziej protestujemy przeciwko Zielonemu Ładowi i protestujemy też przeciwko napływowi towarów niepochodzących z Unii Europejskiej.
Rolnicy czekają na konkretne decyzje rozmów. Już mają dość. Każdy ich popiera, rozumie, ale brak konkretów, więc czekają na konkrety.
Dzień dobry, jesteśmy w gminie Sorkwity, walczymy o, na, o nasze dobro, o, nasz, o, nasze, o nasze bycie na ziemi. W większości wiadomo, chodzi tu o Zielony Ład, który, który niszczy nasze gospodarstwa, ale też o wiadomo o inne, inne rzeczy, także chcemy, żeby ta polska żywność była na naszym rynku, a nie tylko z zagranicy sprowadzana o wiadomo jakich, jakich parametrach, także chcemy, żeby tutaj wszyscy żyli godnie i jedli, jedli normalne jedzenie, tak jak było kiedyś, a nie jak teraz jest tylko w większości chemia. Dziękuję.
Jak mówią rolnicy, nie walczą tylko o swoje gospodarstwa, własny byt, tylko walczą o całe społeczeństwo.
I wanna see you drop to the beat in the club. Don't wanna see you stop, never see you turn it up. I wanna see you drop, drop it goes, take a shot. Don't wanna see you stop, never see you turn it up.